Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Początki działalności Elhurt Plus wiązały się z podstawową ofertą produktów do instalacji elektrycznych. Z biegiem czasu przedsiębiorstwo nawiązywało kolejne umowy handlowe z kluczowymi dostawcami. Dzięki tym działaniom w ostatnich latach nastąpił znaczny rozwój firmy, czego dowodem są organizowane przez zarząd spotkania informacyjno-doszkalające.
Firma Elhurt Plus działa na rynku od dwa tysiące drugiego roku, natomiast w obecnej formie od y, początku tego roku. Y, jesteśmy firmą rodzinną. Y, nasza siedziba mieści się w Osieczanach. Staramy się kłaść duży, duży nacisk na szkolenie naszych pracowników, na podnoszenie ich kwalifikacji i kompetencji. Y, także y, organizujemy szkolenia oraz prezentacje dla naszych odbiorców, organizując cykl spotkań.
Priorytetem Elhurtu Plus nie jest bowiem tylko sprzedaż produktów, ale również motywacja zarówno pracowników, jak i kontrahentów.
Doceniamy także naszych kontrahentów, staramy się raz do roku wyróżnić tych najlepiej, tych najlepszych nagrodami. Przyznajemy nagrodę Klient Roku. Także tego roku przyznaliśmy takie nagrody w dwóch kategoriach dla firm instalacyjnych oraz dla naszych odbiorców hurtowych.
Dziękuję bardzo. Za współpracę.
Dziękuję, Józiu. Tu masz takie jeszcze podziękowanie, proszę Ciebie.
I za pamięć. Dziękuję bardzo.
Przyszły rok to zapowiedź zmian w przedsiębiorstwie.
Przygotowaliśmy pewne plany na najbliższy rok. Planujemy w dwa tysiące szesnastym roku zakup przewijarki oraz wózka widłowego. Pozwoli nam to na lepszą pozycję, jeśli chodzi o, o sprzedaż kabli i przewodów. Drugim takim planem i celem jest wdrożenie systemu B dwa B, takiej platformy internetowej dla naszych klientów, która pozwoli w lepszy sposób komunikować się z tymi klientami. No i trzeci, taki w sumie najba-, najbardziej ambitny projekt, to planujemy budowę nowej siedziby firmy, która też będzie mieścić się w Osieczanach, natomiast w dużo lepszej lokalizacji jak do tej pory.
Dzięki nowym kanałom sprzedaży firma może zaproponować swój asortyment odbiorcom lokalnym i krajowym.
Sprzedajemy przez cztery kanały sprzedaży. Filarem tej sprzedaży jest sprzedaż taka bezpośrednia u nas na miejscu w hurtowni, ale także mamy swoich przedstawicieli handlowych. Sprzedajemy też poprzez swój sklep internetowy oraz galerię światła, którą, która mieści się w Myślenicach.
Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom firm produkcyjnych, dystrybucyjnych i wykonawczych, założona została Krajowa Izba Gospodarcza Elektryki, której przyświeca hasło Myśl globalnie, działaj lokalnie.
Krajowa Izba Gospodarcza Elektryki łączy przedsiębiorców Wskazując im pewną innowacyjną drogę dotyczącą działalności branżowej. Wskazuje pewien sposób wzniesienia się ponad codzienną konkurencję na rynku, ponieważ Krajowa Izba Gospodarcza skupia podmioty działające na tych samych szczeblach działalności, zarówno instalatorów, producentów, przedsiębiorstwa zajmujące się handlem hurtowym. Ta firma też pokazuje mi problemy, jakie istnieją w branży i tak naprawdę jest jedną z inspiracji do stworzenia całej Izby Gospodarczej.
Instytucją wspierającą interesy przedsiębiorstwa jest również Izba Gospodarcza Ziemi Myślenickiej, według której współpraca z Elhurt Plus przebiega bardzo owocnie.
To zrzeszenie nasze ma sprzyjać temu, aby poprzez współpracę przedsiębiorców lokalnych te firmy się rozwijały. I to jest jakby, wydaje mi się, dobitny obraz tego, że, że ta lokalna współpraca powoduje to, że te firmy doskonale sobie radzą i doskonale się rozwijają na naszym terenie, co jest widoczne gołym okiem, jak, jak widać tutaj z, z działalności tejże firmy.
Elhurt Plus to nie tylko hurtownia, ale przede wszystkim rodzinna firma z tradycjami, która zachęca bogatym asortymentem.
No mamy cały, cały asortyment branży elektrotechnicznej, od takich rzeczy bardzo nietypowych do takich rzeczy, które są w zasadzie w każdej hurtowni elektrycznej, ale mamy dużo takich towarów niszowych, gdzie to nie można spotkać na rynku obecnym w Myślenicach czy w okolicach Myślenic. Są to rzeczy, które są tylko u nas. Branżę oświetleniową rozwijamy. Akurat córka kształciła się w tym kierunku, prowadzi doradztwo bardzo techniczne, bardzo profesjonalne, wobec tego możemy doradzić klientowi, co ma sobie kupić i sprzedać mu ten towar, który mu jest potrzebny.